Cześć wszystkim, z Wami Wika. Spotykamy się w nowym odcinku zdrapkowym. Zdrapek dzisiaj będzie mało, zdrapki dzisiaj pójdą szybko, ale, ale inwestycja w tą imprezę zdrapkową to pięćdziesiąt złotych i większą część odcinka to zajmuje gwiezdna kasa. Nie wiem jak czasowo, ale finansowo to tak, ponieważ zdrapka kosztuje trzydzieści złotych. Do tego jedna zdrapka za dyszkę, gruby cash i w podobnym kolorze mamy jeszcze Happy siedem siedem. Powiem szczerze, kupowałam w kolekturze z salonem gier, wyboru zawrotnego nie było. Za trzydzieści chciałam wielką pensję bankiera, ale gwiezdna kasa to jedyne co było. Ale nie narzekajmy. Zdrapki zakupione, wybrane, więc mam nadzieję, że wygrane też wybrane. Zaczynamy od zdrapki za pięć Happy siedem siedem. W bonusie szukamy podkowę, w polu szukamy nasze liczby albo tą buzię. Zaczynamy od bonusa i tak, wiśnie niestety nam nie przynoszą wygranej i szukamy, odkrywamy nasze liczby wygrywające, to pięćdziesiąt pięć, trzydzieści cztery, trzydzieści jeden i dziewiętnaście. A co my tutaj mamy? Mamy czterdzieści dziewięć, dwanaście, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt trzy, siedemnaście, szesnaście i czterdzieści dwa. Happy siedem siedem z numerkiem trzy, czterdzieści dwa się nie spisuje, to zabieramy się za numerek czterdzieści jeden. Co mamy w bonusie? Mamy winogrona. Niestety oni nie wygrywają. A nasze liczby wygrywające to trzydzieści cztery. Znowu szukamy. pięćdziesiąt cztery, czterdzieści pięć i dwadzieścia siedem. No i ta buzia. A co my mamy? Mamy pięćdziesiąt dwa, trzydzieści siedem, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt trzy obokowo, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia dwa, jedenastka i trzydzieści trzy. Zdrapki po pięć się nie spisały, niestety. To drapiemy gruby cash. Dawno nie drapałam tej zdrapki. Tutaj szukamy liczby, szukamy e, worek albo portfel, który mnoży przypisaną kwotę razy dwa, numer zdrapki i siedemnaście. Dobrze. trzydzieści sześć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden, trzynaście i szesnaście. A co my mamy? dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy. Widać, widać.
trzydzieści siedem obok, trzydzieści cztery, jedenaście, czternaście obok, dwadzieścia osiem obok, dwanaście obok, trzydzieści pięć obok, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa obok, trzydzieści dwa, dwadzieścia pięć, trzy, dziewiętnaście, czterdzieści, trzydzieści osiem, dwadzieścia siedem, siedem i ostatnie okienko piętnaście. Niestety gruby cash się nie spisał. No to drapiemy ostatnią na dzisiaj, największą, najdroższą zdrapkę. Gwiezdna kasa. Tutaj szukamy podkowę, serduszko albo napis dwadzieścia pięć lat w bonusie. Jak trafimy na kwotę, no to znaczy, że, że ją wygraliśmy. Zaczynamy. Serduszko, podkowa, dwadzieścia pięć lat. A mamy kwiatuszek, maskę, dalej picka, pik, diament, jabłuszko, tref, klaps, ciastka, nuta, parasol, łódź, kolczyki, aparat, pies, balon, okulary, klucz, kompas, zamek, mikrofon, kawa, dzwonek, burger, pszczoła, cytryna, zegar, śliwka, luneta i astronauta. Niestety gra y, główna nic nam nie przyniosła, no to szukamy bonus. W bonusie mamy niestety wiśnie. No i... No i niestety, tym razem minus pięćdziesiąt złotych. Trzymajcie kciuki, żeby następnym razem był plus. Nawet więcej jak pięćdziesiąt złotych. Ściskam wszystkich mocno, pozdrawiam cieplutko z Warszawy. Pa!